Uczucie, kiedy potrzebujesz odkręcić raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, około trzynastu śrubek i masz do dyspozycji tylko takie urządzenie. Ale skup się uważnie, coś tu jest nie tak. Pokażę Ci teraz to. A to. Widzisz, o co chodzi? Dokładnie, nic nie pasuje! To nie jest, że jest irytujące, frustrujące, to strasznie wkurza. Dlatego moja dobra żona kupiła mi coś takiego. Ja z początku myślę, wibrator? Jakaś sugestia? No ale otwieram. Pokazał mi się taki fajny zestaw. Patrz, dwadzieścia cztery bity po jednej stronie, jak odwrócisz, dwadzieścia cztery bity po drugiej stronie i wszystko trzyma się na magnes. No i powiem wam, że końcówek jest naprawdę masa. Jest, moja pasuje. No co, moi drodzy, załączam wam link w komentarzu albo w profilu i powiem wam, że naprawdę dobrze to działa, bo już śrubka wykręcona. No a ten śrubokręt elektryczny ma także lampeczkę L E D, który poświetli ci tutaj różne trudno dostępne miejsca. A także trzyma śrubkę na magnes, bo bity są na magnes.